Okej, to dzisiaj chciałbym wam wymienić x zasad, które są dla przedsiębiorców i będę je wymieniał. Mówię dlatego x, bo nie wymieniam konkretnej liczby, ponieważ będę wymieniał po kolei to, co będzie mi przychodziło do głowy, aż po prostu mój mózg będzie pusty. Okej, po tym powinienem powiedzieć: częściej wychodź z biura na świeże powietrze, pomyśleć. Taka ciężka praca i zasiedzenie się powoduje, że się traci perspektywę i w momencie, kiedy nie ma się czasu na chwilę popatrzeć gdzieś na coś innego i oderwać się od pracy, to człowiekowi ciężko wymyśleć coś nowego. Na pewno trzeba mieć świadomość, że prowadzenie firmy to nie jest zabawa. Wielu tak myśli, w szczególności ci, co oglądają sobie zabawne filmiki różnych przedsiębiorców. To wydaje się, że to wszystko jest takie piękne, takie ładne i takie cudowne i że tak naprawdę ciągle się bawimy. Pewnie jest czas na zabawę, ale 99% to jest ciężka praca. Więc trzeba się z tym liczyć, że na pewno prowadzenie firmy nie będzie łatwiejsze niż praca na etacie. Trzymaj koszty w ryzach. Nie mówię tego dlatego, żeby się wymądrzać, tylko dlatego, że sam przepierdzieliłem olbrzymią ilość pieniędzy na rzeczy, na które bym teraz nie wydał. Cierpliwość, moi drodzy, cierpliwość. Prowadzenie firmy to nie jest, kurde, sprint. To w ogóle, to tak przypomina mi się to polskie przysłowie, bardziej chyba powiedzenie, tak, że pierwszą bańkę to musisz ukraść. No, jakie to jest chore w ogóle. U nas w Polsce jest wiele takich utartych schematów dotyczących przedsiębiorczości, czyli że urzędy są złe, prawo jest beznadziejne, wszyscy chcą cię tak naprawdę wystawić do wiatru. To, jak prowadzisz swój biznes i jakie efekty osiągasz, zależy tylko i wyłącznie od ciebie, od nikogo innego. Jeżeli otaczasz się ludźmi chciwymi, którzy oszukują, będziesz prowadził biznes, który jest chciwy i oszukuje. Proste. Pierwszą podstawową rzeczą, najpierw zdobądź klientów. Zanim w ogóle rozpoczniesz jakąkolwiek firmę, miej listę już pierwszych klientów, z którymi porozmawiałeś i którzy wyrazili chęć pracy z tobą i skorzystania z twoich usług bądź produktów. W początkowym okresie w ogóle darowałbym sobie korzystanie z usług agencji interaktywnych i agencji PR-owych. Może zabrzmi to śmiesznie, ponieważ sam prowadzę agencję interaktywną, ale tak jest. Jeżeli masz pierwsze 5000 zł, które chcesz wydać na coś, to najgorszą możliwą inwestycją jest wydanie tego na Nową stronę internetową, w sensie pierwszą stronę internetową, czy na jakieś pierwsze działania. Najgorzej spożytkowane pieniądze. Na początku zastanów się tak naprawdę, jak jesteś w stanie zrobić sprzedaż, a później inwestuj w wizerunek swojej firmy. To jest kluczowe. Wiele osób o tym zapomina, inwestując pierwsze naprawdę bardzo często duże pieniądze w wizerunek, w profesjonalnie stworzoną stronę internetową. Pierwszą stronę powinieneś kupić templatkę, czyli jakiś szablon w internecie za kilkanaście, kilkadziesiąt dolarów, poprosić kolegę z Politechniki, który ci to uruchomi i postawi w kwocie 500 do 1000 zł powinna ta strona hulać. I powinna ci ona sprzedawać przez pierwszy rok, tak żebyś był w stanie zarobić na coś nowego. Firmowe biuro? Na sam początek zupełnie nie będzie ci ono potrzebne. Postaraj się zminimalizować koszty, w szczególności w początkowej fazie prowadzenia firmy i zastanów się, jak pieniądze, które ewentualnie masz, możesz przeznaczyć na to, żeby zrobiły kolejne pieniądze, a nie inwestuj w biuro tylko po to, żeby pochwalić się przed znajomymi, że masz super miejscówkę w centrum miasta, w której możesz oprócz popracować czasami to napić się w piątek piwa. Wydaje mi się, że coworkingi są świetnym rozwiązaniem. No jeżeli w ogóle nie masz budżetu, to może być i kawiarenka, kawiarnia, cokolwiek, Starbucks. I zdobywaj klientów każdego dnia. Kilka, kilkanaście spotkań w tygodniu, najlepiej kilka dziennie. Jeżeli świadczysz usługi, postaraj się je uproduktowić, czyli nazywaj je produktem i postaraj się przekazywać, ubierać je w pakiety i pokazywać klientowi korzyść, tak jakby był to produkt. W szczególności we wczesnym etapie. Ominiesz cały tak naprawdę ciężkość i problem związany z tym, żeby wyjaśnić klientowi, co dokładnie robisz. Przedstawiasz mu konkretną ofertę, to jest produkt, w którym zawierają się takie i takie aktywności i ma to swoją cenę X. Precyzyjnie określ cenę swoich usług i produktów. To jest najczęstsza bolączka osób początkujących, które nie są w stanie powiedzieć, ile ich usługa lub produkt kosztuje. Zawsze jest, muszę się zastanowić, muszę wycenić. Jak ktoś jest do cholery specjalistą, to od razu wie, ile to czasu zajmuje, ile będzie to kosztowało. Porażki i potknięcia wciągasz na śniadanie. Większość osób boi się tego, że polegnie i że nie uda im się zrobić tego, o czym marzą, a tak naprawdę życie sprowadza się do tego, żeby wyznaczyć sobie marzenia i do nich dążyć i je realizować. Porażki to jest coś takiego, co się zdarza zawsze i będziesz to napotykał po kolei każdego dnia. Im więcej porażek tak naprawdę doświadczysz, tym mocniejszy będziesz. Trochę jak to przysłowie. Tak naprawdę porażki kształtują to, kim jesteś. I to jest najważniejsze. Nie bójmy się tego. Wiele osób się zniechęca po kilku nieudanych próbach, a tak naprawdę najtrwalsi docierają na szczyt. Tak samo jest we wszystkim, w bieganiu, w sporcie, w pisaniu wierszy, we wszystkim. Nikt na początku nie jest się wystarczająco dobrym, a naprawdę po czasie dopiero Człowiek uczy się robić coś mega dobrze i mega profesjonalnie. Aha, i nie zapominaj o pozyskiwaniu klientów. Kasa to jest paliwo maszyny, która jest zwana firmą. A propos jeszcze porażek, to w Stanach jest taki fundusz inwestycyjny, który przyjmuje projekty osób, które upierdzieliły minimum kilka biznesów w swoim życiu. No, ciekawe, nie? Innym przykładem jest kiedyś na studiach byłem na takim wykładzie na temat day tradingu, czyli osób, które handlują akcjami, kupują je, sprzedają co kilka godzin, na tym zarabiają pieniądze. Tam było takie porównanie, że tak naprawdę najlepsi day traderzy wykręcają około kilkunastu procent pozytywnych transakcji, czyli na tych kilkunastu procent zarabiają najwięcej, a 80% jest w błoto pod kreską. Magia. I nie szukaj biznesów, gdzie nie ma konkurencji. Tak naprawdę jest to pierwsza pułapka. Ludzie szukają takich startupów czy projektów, które tak naprawdę nie mają konkurencji na rynku i myślą, że znaleźli tą swoją ziemię obiecaną, złotego grala i niszę, w której nikogo nie ma i będą pierwsi. Tylko że później najczęściej okazuje się, że są pierwsi i ostatni, bo inni tam byli, tylko stwierdzili, że kurwa na tej ziemi nic nie urośnie i się zmyli. Konkurencja jest zawsze dobrym objawem tego, że jest popyt, jest podaż, jest ssanie na te usługi, czyli wystarczy zrobić bardzo dobrą robotę i na pewno znajdzie się klientów. Integruj się z branżą i wychodź z biura, to jest podstawa. Biznes tak naprawdę polega na relacjach i to, jakich ludzi znasz i kogo znasz, kształtuje to, jakie pieniądze zarabiasz. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wychodzić do innych ludzi, poznawać, nawiązywać nowe relacje biznesowe. Dzięki temu będziesz w stanie rozwijać swój biznes tak, żeby rósł każdego dnia, generował większe i większe przychody. To jest klucz. Dobrze się wysypiaj i dobrze się odżywiaj. <laughs> Jest taka patologiczna dyskusja na rynku, w ogóle w branży i w ogóle wśród ludzi, czyli kurwa, kto mniej śpi? Ja śpię godzinę, ja śpię dwie, ja śpię 3,5. W ogóle jeden wielki bullshit nakręcony kurwa na wędkę. Sen, zdrowe jedzenie, odpoczynek, relaks są najważniejsze rzeczy, żeby być mentalnie sprawnym, a twój umysł jest twoim największym zasobem. Model biznesowy. Już na samym początku powinieneś mieć określone, jak będzie wyglądał model biznesowy twojej firmy. Co będziesz sprzedawał, za ile i do jakich klientów i w jakiej perspektywie, jak będziesz powiększał swoje przychody. Pogoni za inwestycją. A, to jest temat rzeka w ogóle na cały oddzielny epizod. Z inwestycjami to jest tak. Jeżeli masz pomysł, którego nie jesteś za żadne skarby w stanie zrobić bez dużej ilości pieniędzy, to idź do inwestora. Jeżeli jesteś w stanie zrobić go i się zapożyczyć, to się zapożycz. Jeżeli jesteś w stanie go zrobić pracując po 20 godzin dziennie przez 2 lata, to pracuj. Jasna struktura i odpowiedzialność w kontekście pracowników. Myślę, że to jest taki bardzo ważny aspekt, którego uczy się dopiero później, czyli ustalenia dokładnych reguł gry. Każdy pracownik jest jednym z trybików w twojej firmie i każdy musi wiedzieć, co dokładnie ma robić, jakie są jego obowiązki i zadania i czego od niego się oczekuje. Należy go motywować w czasie i tak naprawdę z nim rozmawiać, dlatego komunikacja jest tutaj najważniejsza, bo wtedy przychodzą efekty. Jeżeli ktoś nie wie, co ma robić, to ogólnie będzie miał w dupie i nie będzie tego robił. To jest aspekt, którego cały czas się uczę. Amerykanie mają takie bardzo mądre powiedzenie: hire fast, fire faster, czyli zatrudniaj szybko, zwalniaj szybciej, i to jest coś w ogóle mega bardzo mądrego. Jeżeli tylko widzisz, ty jesteś przedsiębiorcą, jeżeli tylko widzisz jakieś przesłanki, że ktoś nie pasuje do tej układanki i nie ma szans, żeby się zmienił, po prostu trzeba go zwolnić. Jest to ciężkie, ale niestety niezbędne. Tak jak się zwalnia pracowników, tak samo zwalnia się klientów. Skupiaj się na klientach, z którymi lubisz pracować i którzy przynoszą największą wartość dla twojego biznesu, a zwalniaj, że tak powiem, maruderów, którzy ciągną cię w dół i którzy cały czas chcą od ciebie coś, a nie chcą płacić, którzy nie szanują twojej usługi, którzy myślą, że to, co robisz, jest gówniane, ale że rynek tak się zmienił, to muszą to mieć i niestety z bólem serca muszą wydać te kilka tysięcy złotych na usługi, których tak naprawdę nie potrzebują. Konflikt interesów. Minęło już 40 minut, nagrałem kilkadziesiąt tych punktów, a to jeszcze nie jest koniec. Czuję, że lista będzie pokaźna. Aha, na samym początku wykreśl ze swojego słownika słowo nie mam czasu. To jest jasne, że nie masz czasu. Wszyscy nie mamy czasu. Każdy ma go za mało i w ogóle czas to jest jedyna rzecz, której zawsze brakuje. Jakby staraj się efektywnie zarządzać swoim czasem, a nie mówić wszystkim naokoło, że nagle nie masz czasu. Konferencje i wyjazdy i szkolenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Błąd, który sam również popełniałem, to jest taki, że jak działasz w danej branży, to oczywiście bardzo chętnie jeździsz na konferencje i na spotkania tej swojej branży. To jest najgorsze, co możesz zrobić. Jakby po co jeździć na konferencje tylko po to, żeby na każdej konferencji przybijać piątkę z tymi samymi ludźmi. Jakby jasne, to jest ważne, trzeba się integrować w ramach swojej branży, ale to nie znaczy, że musisz być na każdej konferencji. Sprawdź sobie największe konferencje w twojej branży, jakie są dwie w danym roku, na nie się zapisz, a na resztę musisz wybrać konferencje spoza swojej branży. Jeżeli działasz tak jak na przykład ja w branży interaktywnej, to jedziesz na konferencje dla deweloperów, albo górników, albo rynku farmaceutycznego, albo inwestorów giełdowych, albo hodowców psów. Tylko po to, żeby zintegrować się z nową branżą i poznać nowych ludzi i wypracować nowe relacje, żeby pozyskać klientów z sektora, w którym nie funkcjonujesz na co dzień. Pamiętacie ten podpunkt z firmami PR-owymi?
Nie korzystaj z firm PR-owych. Załóż bloga, załóż kanał na YouTubie i komunikuj się z rynkiem. Poprzez siebie, swoich pracowników i poprzez pracę, którą wykonujesz na co dzień. Wystarczy. Proste jak drut. I zawsze podpisuj umowy na wszystko. Papier to podstawa. Zawsze spisane umowy, potwierdzenia na mailu, wszystko oficjalnie, profesjonalnie. Jeszcze nie zapomnij o jednym. Musisz sprzedawać jak głupi każdego dnia. Pozyskiwać nowych klientów. Wspólnicy, wspólnicy, wspólnicy. Wspólnik, który wchodzi z tobą w biznes, wykłada kasę. To jest największy błąd, jaki można popełnić. Jeżeli rozpoczynacie biznes bez kasy, to nie jest biznes. To jest jak gra w pokera na zapałki. Każdy biznes wiąże się z pieniędzmi i jeżeli ktoś nie zainwestuje pieniędzy w firmę, w którą prowadzi, to nie będzie miał do niej szacunku, nie będzie czuł odpowiedzialności. Dlatego pierwsze, od czego możesz zacząć, to od położenia kasy na stół. Trzymaj finanse w ryzach. Jeżeli nie jesteś dobry, to znajdź kogoś, kto zrobi to za ciebie. Finanse to jest fundament dobrze prosperującej firmy. Ściąganie zaległości od klientów, długów, płacenie w odpowiednim terminie i tak dalej, i tak dalej. Masa różnych zmiennych, które świadczą o tym, czy firma będzie borykała się z problemami finansowymi, czy nie. No i oczywiście pytajcie. Wiele ludzi boi się zapytać. I to nawet czasami o proste rzeczy. W ogóle jakbym zaczynał teraz biznes, to bym najpierw zapytał wszystkich moich znajomych i wszystkich klientów, czy chcieliby kupić usługi mojego nowego biznesu i czy byliby zainteresowani. Przecież to nic nie kosztuje, oni przecież mogą ci odmówić, nie muszą się zgodzić, nie muszą czuć presji, że jeżeli cię znają, to muszą kupić od ciebie usługi, broń Boże. Jakby trzeba po prostu zapytać. To jest tak naprawdę bardzo podstawowy mechanizm. Może się wydawać trywialny, ale tak naprawdę masa osób tego po prostu nie robi. Nie pyta innych ludzi, nie wiem, o pomoc, o poradę. Nie szukaj mentora, tylko znajdź sobie mentorów. Jeden mentor to jest jakiś bullshit. Jak można wyciągnąć wnioski na podstawie osądu jednego człowieka? Nawet jeżeli osiągnął sukces. Dlatego otaczaj się ludźmi, z których możesz czerpać wiedzę, którymi możesz się inspirować. Wtedy rzeczywiście można pójść do przodu. Zapisz się do izb lokalnych przedsiębiorców. W ogóle wiele osób nie docenia lokalnej przedsiębiorczości. A uwierzcie mi, że naprawdę przedsiębiorcy w danym mieście, na danym rynku chcą sobie pomagać i myślę, że naprawdę sporo biznesów można zrobić między sobą, w szczególności na początku. I ostatnia zasada. Pamiętać, że pracowników trzeba motywować do pracy. Teraz mały case'ik. Drobne narzędzie, które nam pomoże. Niezbędnych będzie kilka części. Pendrive, karta SD, Raspberry Pi, mikrokomputerek, ładowarka i kabel HDMI.
To będzie nasza maszynka do motywacji. Raspberry Pi nam wszystko obsłuży. Na kartę SD musimy nagrać odpowiedni software. Wpinamy to w Raspberry Pi. Podłączamy pendrive'a. Podłączamy zasilanie. Podpinamy do prądu. Komputerek wystartował, software się uruchamia.
The champ is here! The champ is here! The champ is here!
<laughs> Dobre, co? Podstawa to nigdy się nie zatrzymywać. Nigdy.